Grzegorz, po pierwsze gratuluję w tym drugim meczu z Podhalem, oto trzecie miejsce, pokazaliśmy naprawdę dużą klasę. Wygrywamy na trudnym terenie cztery do jednego. Powiedz mi, co zmieniło się w naszej drużynie, że w tym pierwszym meczu to Podhale wywiozło punkty z Katowic, a teraz to my okazaliśmy się lepsi od drużyny z Nowego Targu?
Ja myślę, że odpowiedzialność w obronie przede wszystkim, bo tracąc jedną bramkę na wyjeździe, to jest dobry wynik do tego, żeby po prostu więcej od nich strzelić. U nas tracimy trzy bramki i gonimy wynik. Dlatego to jest jakby główny powód tego, że dzisiaj mieliśmy jakby no, łatwiejsze zadanie, ale to dzięki nam.
Powiedz mi jeszcze, bo jak, z jakim nastawieniem wyjdziecie na ten ostatni mecz, bo w tej serii gramy do dwóch zwycięstw, także w sobotę będą e, ważyć się te losy tego, czy krążek zawiśnie na naszych szyjach, czy jednak nie.
No, na pewno wyjdziemy sto procent skoncentrowani tylko i wyłącznie na zwycięstwie, bo <clears throat> chcemy tak jak i sobie e, udowodnić, że no, to był wypadek, że nie jesteśmy teraz w finale, e, a chcemy też dla kibiców, żeby mieli chociaż trochę radości z tego sezonu.
Powiedz mi tak na koniec pół żartem, pół serio, bo staliśmy się takimi specjalistami od e, trudnych sytuacji i wychodzenia z tych trudnych sytuacji, bo i w tym e, ćwierćfinale z Unią i z Cracovią było blisko. No i teraz też sobie zgotowaliśmy trudny los na początek, bo mogło być łatwo i przyjemnie, e, a jest emocjonująco.
Ja myślę, że e, żaden z nas by czegoś takiego nie chciał i przed playoffami na pewno e, oczekiwaliśmy troszeczkę może lepszej gry z naszej, z naszej strony i też mniej dramaturgii. No, sami sobie to zrobiliśmy, ale chcemy ostatni mecz w sezonie wygrać, żeby zdobyć ten brązowy medal i mówię, no żebyśmy chociaż mieli trochę radości, bo oczekiwania były inne i my też sobie zakładaliśmy zupełnie coś innego.
Dzisiaj gratuluję i liczę, że w sobotę będziemy razem świętować.
Dziękuję bardzo.